Idźmy, bo...
Aha, idźmy, idźmy.
Mam wątpliwości co do tego delaya, wiesz, no... Mam go śledzić, ale... Przecież... Wiesz, byłam z nim tyle lat. Nawet mieliśmy dziecko, ono wprawdzie jest teraz daleko. Gdzieś...
W Mozambiku. Tam są wszystkie dzieci.
Nie, po prostu jest pod opieką pewnej opiekunki, bo ja mam tutaj tyle spraw do załatwienia. 5 lat temu je wywiozłam, ale pojadę po nie. Jak czas mi na to pozwoli, natomiast wiesz...
Jakie są twoje problemy właśnie? Czemu się wahasz?
Właśnie, ja mam za dużo problemów, tak od gałęzia.
Susan! Susan!
Też szuka swojego dziecka.
Wiesz, no dałeś mi ten fantastyczny, nowoczesny wisiorek, wiesz, tu na końcu są te
Kamery.
takie nowoczesne diody, prawda, tutaj na końcu.
Takie one filmują wszystko.
Mam filmować te materiały, wiesz, no ale to w pewnym sensie jest zdrada, no byłam z dealerem, wiesz, kochałam się z nim niejednokrotnie, no.
Trzeba było filmować.
Puk, puk, puk! Otwarte! O, pan Jonathan.
To ja.
O, przepraszam, panie Jonathanie, że nie będę wstawał, ale bardzo źle się czuję po tej transfuzji.
Wiem. To musi być bardzo ciężkie nie mieć swojej krwi w swoich żyłach.
Wręcz przeciwnie, to jest bardzo lekkie nie mieć swojej krwi. Proszę usiąść, panie Jonathanie.
Dziękuję. Nigdy nie sądziłem, że będę o coś ciebie prosił, dlatego nie prosiłem o usiąście. Ale sam wykumałeś.
Chcesz coś powiedzieć, panie Jonathan?
Chcę.
Więc mów! Mów, Jonathan, mów, jak mówią w Miami.
Ken! Stałem przy łóżku, na którym leżałeś w szpitalu. Byłeś wtedy nieprzytomny. Byłeś prawie niewidoczny.
Byłem prawie niewidomy.
I myślałem, co ci powiedzieć, bo widziałem, jak przez tą rurkę krew twoja cyka do żył mojego syna. To było tak wzruszające.
A jestem taki wycykany.
George, jak się czujesz po transfuzji?
Tak? Fizycznie świetnie. Natomiast duchowo, oj, delay. Ja nigdy nie sądziłem, bo ja ciebie nie lubię nawet.
George, tak od razu walisz? George?
To z koledżu zostało mi od razu. Tam trzeba było walczyć o swoje.
George?
Harvard to nie przelewki, no.
To college czy Harvard? George?
Tak mówiliśmy na Harvard, no.
George? Wiedz, że nie zrobiłem tego dla ciebie.
No to i tak się czuję właśnie.
Zrobiłem to dla Harriet. I jak się czujesz?
Świetnie, ciekawe jak ona się czuje. Ale wiesz co, ja chcę ci powiedzieć, że ja nie przypuszczałem, bo że ja ci po prostu kiedyś powiem dziękuję i no już powiedziałem, no.
Powiedz tak. Powiedz tak.
Może być powiedzieć.
George, trochę człowiek straci krwi, to wiesz, jaką ma dykcję.